Dzień dobry w 2024. Nowy rok, nowe możliwości. Cześć, dzień dobry, witam Was w pierwszym filmiku w 2024. Szczęśliwego nowego roku, mam nadzieję, że Wasz Sylwester był udany. Ja mam dobre przeczucia na ten rok, lubię te parzyste liczby i nie wiem, czy zauważyliście, 1 stycznia wypada w poniedziałek, także mamy nowy rok, nowy tydzień, nowy miesiąc, świeży start, dlatego przychodzę do Was z filmikiem o nawykach. Podzielę się z Wami 10 nawykami, które wprowadzę lub wprowadziłam w zeszłym roku i zamierzam je kontynuować w tym. Wiem, że nagrywam taki filmik co roku, ale zawsze staram się wybierać inne nawyki, skupić się na czymś innym, ale czasem takie najprostsze rzeczy powodują największe zmiany. Także ten filmik obejrzyj, jeżeli potrzebujesz motywacji, chcesz wprowadzić nowe nawyki i potrzebujesz inspiracji i też szukasz jakichś nowych nawyków do wprowadzenia do swojego życia. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału i nie obserwujesz mnie na Instagramie, co jeszcze robisz? Jakby zrób to. Masz teraz chwilkę, żeby to zrobić. A my przechodzimy do filmiku. Weźcie sobie herbatkę i zaczniemy od pierwszego nawyku. Kolejność jest losowa. Nawyk numer 1. Journaling. Words have power. W zeszłym roku wprowadziłam sobie taki nawyk, żeby codziennie pisać chociaż kilka zdań w moim pamiętniku. Mam o tym cały osobny filmik, jak zacząć journaling, co wpisać w nim i w ogóle jakie ja mam do tego podejście. Jednak zauważyłam, że słowa mają znaczenie. To, jak do siebie mówimy, to, jak do siebie piszemy, afirmacje mogą naprawdę wpłynąć na nasz mindset. Możecie mieć wrażenie, że jeżeli napiszecie rano tylko kilka zdań o tym, jak się czujecie, nie będzie miało znaczenia, to uwierzcie mi, będzie miało znaczenie na dłuższą skalę, jeżeli będziecie to robić systematycznie. Pozwoli Wam to oczyścić umysł i ja bardzo lubię wylewać swoje emocje na kartkę. Możecie też zapisywać sobie to, jak się czujecie, nie wiem, w notatkach w telefonie. Po prostu, żeby w ciągu dnia przelać gdzieś to, jak się czujecie. Jeżeli się czujecie źle, co mogło spowodować ten zły humor. Zapisywać jakieś fajne wspomnienia. Mi journaling bardzo pomaga też uwierzyć w siebie i w swoje możliwości, bo piszę tam o moich marzeniach, o moich planach. Trochę też manifestuję, ale też nie praktykuję jakichś takich typowych metod. Po prostu piszę w czasie teraźniejszym o tym, co bym chciała osiągnąć, gdzie siebie widzę, ale uważam, że właśnie takie pisanie afirmacji, dobrych słów dla siebie naprawdę ma pozytywny impact. Jakby imagine, napiszecie sobie, jesteś beznadziejna, to wy pisząc sobie takie coś codziennie uwierzycie w to. A jeżeli będziecie pisać codziennie sobie, jesteś super, jesteś wartościowa, twoje marzenia mogą się spełniać. Jakieś takie motywacyjne afirmacje i jeżeli będziecie to robić systematycznie, codziennie, co 2 dni, naprawdę pozwoli wam w to uwierzyć. W 2023 przeczytałam książkę Atomowe Nawyki. Jeżeli jeszcze jej nie czytaliście, to bardzo polecam, ale właśnie ona mi uświadomiła, jak te proste nawyki mogą zmienić nasze życie na lepsze, więc piszcie o swoich uczuciach, o swoich marzeniach. Jeżeli ominiecie jeden dzień, nic się nie stanie. Jeżeli ominiecie 2 dni, nic się nie stanie. Nie kupujcie też od razu miliona zeszytów, miliona akcesorii. Na początku wystarczy zeszyt i długopis. Po prostu spróbuj przez miesiąc codziennie zapisywać cokolwiek, jak się czujesz, miłe słowo na dzień, afirmacje i rzeczy, za które jesteś wdzięczny. A uwierz mi, zauważysz różnicę w twoim myśleniu i będziesz mieć takie komfortowe miejsce, gdzie możesz się wygadać, wyżalić, Nawyk numer 2. Ogarniaj się codziennie. To może zabrzmieć śmiesznie, ale kiedyś jak chodziłam do szkoły, ogarniałam się tylko wtedy, kiedy, nie wiem, musiałam. Kiedy właśnie musiałam wyjść do tej szkoły, kiedy miałam jakiś ważny sprawdzian, jakieś egzaminy, wiecie, matura. Przykładałam do tego większą uwagę, żeby dobrze wyglądać. Miałam takie dni, w których nie nakładałam makijażu, nosiłam dresy i tak naprawdę budziłam się 5 minut przed wyjściem, jadłam śniadanie, nakładałam randomowe rzeczy i wychodziłam. I to też jest w porządku, nie mówię, że nie. Dzień naleśnika, dzień piżamy, dzień dresa też jest super. Ale jeżeli mówimy o tych takich pozytywnych nawykach, to uważam, że na dłuższą metę dzień naleśnika nie jest dobrym nawykiem. Ale załóżmy, że każdy dzień potraktujesz jako nową możliwość. Wstaniesz trochę wcześniej, nałożysz jakiś fajny outfit, zrobisz swoją skincare, jakiś delikatny makijaż, albo mocniejszy, jeżeli lubisz mocniejsze makijaże. Po prostu włożysz w coś swój wygląd zewnętrzny, co pozwoli ci poczuć się lepiej. Ja wiem, że wygląd zewnętrzny nie jest najważniejszy, ale jeżeli czujemy się tacy ogarnięci, to też mamy więcej motywacji do działania. Na przykład dzisiaj wstałam i bardzo mi się nie chciało nic robić, ale uznałam, okej, spróbuję, wstanę, poszłam do łazienki, ogarnęłam się, przymyłam twarz, zrobiłam makijaż, nałożyłam jakiś fajny sweterek i usiadłam tutaj i zaczęłam do Was rozmawiać i czuję się o wiele lepiej, czuję się taka pobudzona. Także myślę, że to jest fajny nawyk do wprowadzenia. Oczywiście każdy ma prawo do odpoczynku i każdy ma prawo spędzić jeden dzień w piżamie. Tylko nie wprowadzajmy tego dnia w piżamie jako nawyk, tylko jednak kiedy tego będziemy potrzebować, kiedy będziemy potrzebować odpoczynku. A tak jeżeli budzisz się z gorszym humorem, spróbuj zrobić jedną rzecz, żeby się ogarnąć. Może być to właśnie nałożenie fajnego outfitu, zrobienie makijażu, czy założenie stroju sportowego, zrobienie jogi, ale zrób coś, żeby się pobudzić, żeby poczuć się lepiej. Czasem to zajmie Ci 10 minut, a będziesz mieć więcej motywacji na cały dzień. Trójeczka, spacery i aktywność fizyczna. Nawet nie wiecie, jak bardzo tęsknię za moim pieskiem. Ja jestem teraz na Erasmusie we Włoszech, wyprowadziłam się we wrześniu i w Polsce zostawiłam mojego pieska Nemo, z którym codziennie wychodziłam 3 razy dziennie na spacery. To była taka moja główna motywacja, żeby wychodzić rano z domu na taki spacer. Tutaj zauważyłam, że trudniej mi jest się pchać do działania, jeżeli chodzi o wychodzenie na zewnątrz, właśnie w tym sezonie jesienno-zimowym, ale spacery mają bardzo pozytywny impact na nasze zdrowie. Tak samo jak aktywność fizyczna, którą lubicie robić. Ja nie do końca mogę jeszcze ćwiczyć, więc jedyną aktywność fizyczną, którą robię, to pilates i yoga. Na szczęście uwielbiam to robić, uwielbiam się rozciągać, ale moim takim głównym celem jest powrót do akrobatyki. No ale tutaj w moim miasteczku we Włoszech nie mamy w ogóle komunikacji miejskiej, więc jedyną opcją przemieszczania się jest rower lub spacer. I zauważyłam, że nawet taki 15-minutowy spacer na uczelnię, w ogóle rano, kiedy jest chłodno, również mnie tak pobudza, taki poranny chłodek. Oczywiście nie mówię, żeby popadać ze skrajności w skrajność, żeby codziennie robić 10 tysięcy kroków. Chodzi mi o to, żeby znaleźć w ciągu dnia takie 20 minut, żeby wyjść z domu, przejść się, nałóż słuchawki, włącz swoją ulubioną playlistę, swój ulubiony podcast, albo w ogóle nie bierz telefonu i spędź trochę czasu w naturze. Dla mnie spacery pozwalają mi tak przewietrzyć umysł, redukują stres, uczucie niepokoju, szczególnie teraz przed egzaminami, kiedy siedzę przy biurku zbyt długo, kiedy zbyt długo się uczę. Takie wyjście z mieszkania na 15 minut na spacer. W ogóle jeżeli macie jakiś las, plażę obok domu, skorzystajcie z tego. A jeżeli w ciągu dnia nie macie tyle czasu, żeby pójść na spacer, wysiądźcie jeden przystanek wcześniej. Użyjcie schodów, a nie windy. Takie małe zmiany, a zauważycie, że taki daily movement ma naprawdę dobry wpływ na wasze zdrowie psychiczne, fizyczne. Tak samo aktywność fizyczna, którą lubisz robić, endorfiny, jakie masz po wykonaniu tej aktywności. Dla mnie sport jest czymś nie do opisania. Jestem bardzo wdzięczna za to, że całe dzieciństwo mogłam ćwiczyć. Nauczyło mnie to też dyscypliny, organizowania czasu, więc ja będę polecać aktywność fizyczną każdemu, tylko bez podejścia zero-jedynkowego. I ja będę się powtarzać, bo kiedyś miałam bardzo niezdrową relację z aktywnością fizyczną, ale staram się skupiać na tych pozytywach takich psychicznych, mentalnych czy zdrowotnych. Lepsza kondycja, czy łatwiej będzie nam się skupić. Rano 5 minut rozciągania może nas również pobudzić, więc róbcie coś, co lubicie. Możliwości jest mnóstwo. Kolejny nawyk porównamy sobie do restauracji. Załóżmy, że pracujecie w restauracji i macie nocną zmianę. Kiedy zamykacie restaurację, dbacie o to, żeby wszystko było posprzątane, żeby następnego dnia, jak ktoś będzie ją otwierał, nie miał za dużo do roboty. I teraz pomyślmy o tym, o naszym życiu. Wyobraźmy sobie, że każdego dnia postaramy się zakończyć naszą zmianę. Ogarniemy naszą przestrzeń, pozmywamy naczynia. Takie podstawowe rzeczy jak odłożenie ubrań na miejsce. Jeżeli pracowaliście przy biurku, złożenie tych rzeczy, odłożenie wszystkiego do szafek, na przygotowanie sobie outfitu na kolejny dzień. Lub jeżeli potrzebujecie motywacji do aktywności fizycznej, przygotowanie sobie outfitu do ćwiczeń. Ale chodzi mi o to, żeby zakończyć swoją zmianę tak, żeby jak się obudzicie, będziecie wiedzieć, co dokładnie robić i będziecie mieli motywację. Okej, tutaj leży strój do ćwiczeń, dzięki Patryce, że to przygotowałaś wczoraj wieczorem. Ubieracie się, robicie i w ogóle nie myślicie o tym, co robić, tylko widzicie to wszystko przygotowane i łatwiej jest wam się do tego zabrać. Ale uznajmy, że nazwijmy ten nawyk zakończenie zmiany w restauracji. Kolejny nawyk, trochę połączony z poprzednim, to ładuj telefon z dala od ciebie i nastaw sobie alarm tak, że jak będziesz musieć wstać rano, będziesz musieć wstać z łóżka i gdzieś podejść. Wiem, że nie wszyscy mają taką możliwość, żeby położyć sobie telefon w kuchni i w ogóle biec całe mieszkanie, bo inni mieszkają z wami, ale mam na myśli to, żeby nie ładować telefonu obok waszego łóżka. Pozwoli wam to nie sięgać po niego w ogóle przed wieczorem, co pozytywnie wpłynie też na wasz sen. Nie będziecie o nim myśleć, będziecie mogli w spokoju pójść spać, a rano będziecie zmuszeni, żeby wstać. I moim takim tipem jest nie ustawianie drzemek, tylko wstawanie na pierwszy alarm. Na początku może być ciężko, więc nie poddawajcie się, jeżeli po pierwszym alarmie ustawicie sobie drzemkę. Jakby każdy ma gorszy, lepszy sen. Ale jeżeli chcecie wstawać wcześniej, to spróbujcie właśnie wstawać po tym pierwszym alarmie. Mi to bardzo pomaga, ja generalnie już nie wstaję z alarmem, budzę się bardzo intuicyjnie między 6 a 7 rano, ale kiedy mam ważne spotkanie rano, muszę iść na uczelnię, to ustawiam sobie ten jeden alarm, nie nastawiam sobie 5 budzików, tylko jeden i wiem, że on wystarczy, że będę zmotywowana, żeby wstać. Bardzo polecam, Patrycja Kołowska. Ograniczenie telefonu to jest taki nawyk, który ja bym bardzo chciała wprowadzić w tym roku, ze względu na to, że mam problem z porównywaniem się do innych, scrollowaniem takim bezsensownym TikToka. Generalnie to ja sobie mówię, że scrolluję TikToka dla inspiracji, ale wszyscy wiemy, jak to jest. Zauważyłam, że straciłam bardzo dużo czasu na tym i teraz się na tym łapię, że kiedy za dużo scrolluję TikToka, zaczynam się porównywać. Potrzebuję wtedy odłożyć telefon i zająć się czymś innym, bo mój organizm wtedy mówi: Patrycja, przestań, to nie ma sensu porównywanie się do innych. I nie wiem, chwyćcie za książkę. Może być to na początku 30 minut bez telefonu przed snem, 30 minut bez telefonu po tym, jak się obudzicie. Przez to, że jestem poranną osobą, ja wprowadziłam poranki bez Telefonu, więc jak wstaję rano, chociaż na początku było ciężko, nie myślę o tym, kto co wstawił. Nie potrzebuję od razu z rana bodźcować się mailami, wiadomościami. Wolę na spokojnie wstać, wypić szklankę wody, czy nawet 10 minut popisać w journalu, jak mi się spało, o czym myślę, co mi siedzi w głowie i potem takimi małymi kroczkami tu sprawdzić wiadomości, tutaj wejść na Instagrama i wstawić jakieś story. Wieczorem zamiast scrollowania telefonu możecie poczytać książkę, może być to nawet 5 stron książek, jeden rozdział, lepiej tyle niż nic, ale kiedy zauważycie, że czytanie książek sprawia Wam przyjemność, albo te poranki bez telefonu też mogą być fajne, nie będziecie czuli takiej potrzeby sięgania cały czas po telefon i scrollowania ciągłego Instagrama, TikToka. Wiem, że to jest bardzo ciężkie, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie jesteśmy przytłoczeni ilością aplikacji, social mediów i każdy gdzieś tam chce wiedzieć, co się dzieje u kogoś innego, ale takie małe zmiany, właśnie wprowadzenie małych kroczków. Wiadomo, są takie przypadki, gdzie musimy sprawdzić rano wiadomości, gdzie musimy sprawdzić rano maila, ale mam tu na myśli taką codzienność. Dla własnego dobra psychicznego uważam, że nie musimy bodźcować się z samego rana Instagramem. Wiem, że to jest fajne wiedzieć, co się u kogoś dzieje, ale naprawdę uwierzcie mi, warto się skupić na początku na sobie, szczególnie na początku dnia, bo ja uważam, że to, jak zaczniemy dzień, ma ogromny wpływ na jego resztę. Joy of missing out. Nie, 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 to nie jest FOMO, to nie jest fear of missing out. Nauczcie się mówić nie na plany, na które nie macie naprawdę ochoty. Nie mówię tu o tym, żeby od razu zmienić się w introwertyka, zamknąć się w sobie, zerwać wszystkie znajomości. Bardziej mi chodzi o to, żeby być szczerym samym ze sobą w tym roku. I ja w tym roku stawiam na siebie, stawiam na zdrowie. Miałam wrażenie, że trochę udawałam kogoś, kim nie jestem. Może nie na YouTubie, nie w social mediach, bo to jest taka moja pamiątka z życia, tylko bardziej w znajomościach, w relacjach, szczególnie kiedy tutaj przyjechałam do Włoch. Bardzo chciałam znaleźć taką garstkę przyjaciół i chociaż wiedziałam, że ja nie lubię chodzić do klubów, i tak się zmuszałam i nie umiałam powiedzieć nie, bo jeżeli nie poszłam, to bardzo źle się z tym czułam. A gdzieś mi się wyświetliło, czy to na TikToku, czy na Pinterestie, Joy of Missing Out, czyli taka radość z tego, że byliśmy szczerzy sami ze sobą i wybraliśmy to, co jest dla nas lepsze. People come and go. Ludzie przychodzą i odchodzą. Więc bardzo ważne jest to, żeby rozwijać tą relację z samym sobą, żeby być jednak najlepszą przyjaciółką dla siebie. Możecie to robić poprzez zabieranie siebie na solo dates, do kawiarni, czy jak wspominałam wcześniej, na spacery z podcastem. Ja też bardzo lubiłam w tym roku chodzić na zajęcia jogi sama, czy nawet poleciałam sama do Barcelony, gdzie uświadomiłam sobie, że nie potrzebuję kogoś do spełniania moich marzeń. I jeżeli mam jakieś marzenia i mam możliwość, żeby je spełnić, to nie potrzebuję nikogo, żeby to zrobić. I super jest wyjeżdżać z ludźmi, spędzać czas z przyjaciółmi. Postawmy w tym roku i w ogóle cały czas na jakość relacji, a nie ich ilość. I to, że nie pójdziecie na jakąś imprezę, to, że nie pójdziecie do jakiegoś klubu, bo nie macie na to ochoty, bo to nie jest wasza bajka, to nie ma nic w tym złego. I nie czujcie się z tym źle, nie czujcie, że coś was omija, bo można robić mnóstwo innych fajnych rzeczy z ludźmi. I jedna impreza, na którą nie pójdziecie, nie skreśli nic. Jeżeli wasi przyjaciele są waszymi prawdziwymi przyjaciółmi, zrozumieją to, że nie mieliście siły, nie mieliście ochoty, ale jeżeli zmienicie to nastawienie, że na joy of missing out ominęło mnie to, bo chciałam zadbać o siebie, bo musiałam spędzić czas sama ze sobą, to będziecie postrzegać to wszystko inaczej. To się właśnie też łączy z Words Have Power, że to, jak patrzymy na świat, to, jak postrzegamy wszystko, to jak postrzegamy siebie, nasze myśli, taka zmiana mindsetu, żeby myśleć bardziej pozytywnie, żeby myśleć dobrze o sobie, żeby myśleć dobrze o tym, co nas otacza, a nie tylko szukać negatywów. To, że ja teraz to mówię, nie znaczy, że ja wszystko mam ogarnięte. Ja też mam takie gorsze momenty, w których czuję, że coś mnie omija, w których jestem zła na siebie, że nie korzystam z życia tak, jak mogłam, ale potem się łapię na tym, że kurczę, nie doceniam tego, co zrobiłam i nieważne, co osiągnę, zawsze potrafię znaleźć coś więcej, co mogłabym zrobić więcej, przez co czuję się niewystarczająco. A warto się zatrzymać i pomyśleć, ile już teraz macie, ile zrobiliście, ile osiągnęliście i doceńcie siebie bardziej, bo jesteście cudowni. Nawyk, a może bardziej taka porada. Good mood, good playlist. Nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś grałam w musicalach, w teatrze młodzieżowym i muzyka ma dla mnie równie ważne znaczenie jak sport. Otacza mnie wszędzie. Jak byłam sama właśnie teraz w Barcelonie, czułam się lekko przytłoczona, taka samotna. Włączyłam sobie playlistę Spanish Songs That Everybody Knows i słuchałam sobie Shakiry, idąc po Barcelonie. Nic mnie nie powstrzyma, rakieta pędząca w ogóle przed siebie. Wiadomo, kiedy mam gorszy humor, czasem włączam sobie jakąś taką sad playlist i to też jest okej, żeby odczuwać emocje, ale załóżmy, że wstajecie rano i nie macie energii. Odpalacie laptopa i włączycie jakąś taką mood buster energy playlist, gdzie leci sama właśnie taka hiszpańska muzyka. To od razu wam chce się tańczyć, chce wam się działać, więc bardzo polecam w nawyk wprowadzić sobie solo dance party. I ja tutaj mówię totalnie poważnie. To, jaką muzyką się otaczamy, ma ogromny wpływ na nasz humor. Tak jak mówiłam, jeżeli czujemy się smutno i puszczamy sobie smutną piosenkę, to tak się w tym pogrążamy. Jeżeli czujemy się bez energii i włączymy sobie jakąś taką właśnie Shakirę, hiszpańską muzykę, to od razu mamy ochotę tańczyć, mamy ochotę działać. Także jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, stwórz playlistę na poranki czy na właśnie takie zjazdy energetyczne, która Cię pobudzi do działania, którą będziesz sobie puszczać przed sprawdzianem. Coś, co Cię pobudzi do działania, otaczaj się takim dobrym vibe'em. Oczywiście nie zabraniam nikomu słuchać smutnych piosenek, ale dla mnie definicja dobrego humoru to też dobra muzyka. Mogliście zauważyć, że trochę wspominałam już o śnie. I właśnie kolejnym nawykiem na nowy rok jest sen. Rutyna snu, dbanie o to, ile śpimy i jak śpimy, ma ogromne znaczenie. I myślę, że więcej się teraz o tym mówi, że jednak zrywanie nocek przed sprawdzianem, czy spanie po 3-4 godziny dziennie naprawdę nie ma sensu i nie będzie to miało na nas pozytywnego wpływu. Sen reguluje nasze nastroje, wspomaga układ odpornościowy, daje nam takie poczucie rutyny. W ciągu dnia nie jesteśmy zmęczeni, łatwiej jest nam się skupić. Kiedy nie śpimy wystarczająco, mamy rozregulowany kortyzol, co powoduje właśnie wahania nastroju. I warto zaznaczyć, że ilość snu jest tak bardzo ważna jak jego jakość, więc zadbajmy o to, żeby przed snem przewietrzyć pokój, nie używać już za dużo telefonu. Ja na przykład wiem, że już po południu nie warto pić kawy, trudniej mi jest zasnąć i jestem taka rozproszona. I warto też spać regularnie 7, 8, 9 godzin, w zależności od tego, ile wy potrzebujecie. I warto iść spać o takich regularnych porach. Ja przez to, że wstaję wcześnie rano, kładę się spać o 22, 23, I wtedy jestem w stanie wstać o 6 rano. Jednak sen ma bardzo ważny wpływ na nasze zdrowie, na prawidłowe funkcjonowanie różnych procesów, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, zadbaj w tym roku o sen i uwierz mi, zarywanie nocek przed sprawdzianami naprawdę nie ma sensu i czasem lepiej jest odpuścić, pójść spać i obudzić się z nową energią. I już ostatnim, takim najbardziej obszernym nawykiem jest planowanie, rutyny i pasje. Ja nie wyobrażam sobie dnia bez zapisania to-do listy i nie mówię tu o tym, żeby ta to-do lista miała 50 tysięcy podpunktów. Ja lubię sobie wieczorem zapisać kilka rzeczy, które chcę zrobić kolejnego dnia. Takie podstawowe, czy mam nagrać filmik, czy mam posprzątać pokój, pójść na zakupy. Mogą być też takie najmniejsze rzeczy, jeżeli nie planujecie na co dzień. Rozpiszcie sobie idealne rutyny. Nie musicie od razu robić 50 tysięcy nawyków. Chodzi mi o to, żeby rozpisać sobie 5 najlepszych czynności, które lubicie robić na poranek, na wieczór i potem to wszystko modyfikować, zobaczyć, co Wam się sprawdza, co Wam się nie sprawdza. Tak samo jeżeli chodzi o planowanie, niektórym sprawdza się planer fizyczny, niektórzy wolą planować w telefonie, na komputerze. Ja na co dzień korzystam z planera fizycznego z Lady Planner, który powstał w kolaboracji ze mną i z aplikacji Notion, ale możecie sobie zapisywać to do listy w notatkach w telefonie. Dlaczego to jest takie ważne? Żeby znajdywać czas w ciągu dnia na przyjemności, na nasze pasje, zainteresowania i odpoczynek. Bo tak, odpoczynek jest ważny i ja mam z tym ogromny problem, że nie umiem odpoczywać, dlatego czasem muszę się do tego zmusić i zapisać sobie na to-do liście odpocznij. Więc planowanie dla mnie jest taką formą znajdywania czasu na wszystko. Dzięki temu, że mniej więcej rozplanowuję sobie dni, mam w ciągu tygodnia czas na wszystko. Na to, żeby wyjść gdzieś ze znajomymi, na to, żeby obejrzeć swój ulubiony serial, pójść na spacer, ale równocześnie, żeby nagrywać, pracować i uczyć się. Wiadomo, to na początku może być ciężkie, żeby wpleść to sobie w nawyk, żeby codziennie wypisywać to-do listę, ale to nie musi być bardzo obszerna lista, a uwierzcie mi, poczucie satysfakcji, jak odhaczacie te podpunkty, jest niesamowite. To naprawdę otwiera głowę na możliwości, rozwija naszą kreatywność według mnie, bo musimy sobie jakoś zarządzać tym czasem, żeby znaleźć czas na przyjemności, na obowiązki. I tak na koniec, bo to były już wszystkie nawyki, o których chciałam wspomnieć. Spróbujcie w tym roku mieć taki mindset, że 1% jest lepszy niż nic. Mały krok, który dokonacie, żeby osiągnąć wasz cel, jest lepszy niż to, że cały czas będziecie siedzieć w miejscu. To jest też taka porada ode mnie dla mnie, żeby zrezygnować z podejścia zero-jedynkowego wszystko albo nic. Doceniajmy siebie bardziej i bądźmy dumni z takich małych osiągnięć, które na dłuższą metę nie są takie małe. I czasem nam nie wyjdzie, to jest w porządku. Jesteśmy ludźmi, mamy prawo popełniać błędy. Nawet z takiego złego doświadczenia mamy możliwość wyciągnąć wartościową lekcję. Więc nie załamujcie się, jeżeli coś Wam nie wyjdzie, jeżeli wprowadzenie nowego nawyku nie pójdzie tak, jak zaplanowaliście. Jeżeli dzień, który sobie zaplanowaliście, lista to do, którą zapisaliście, nie wyjdzie tak, jak chcieliście, to nic. Ważne jest, żeby się nie poddawać i brzmi jak taki typowy coach motywacyjny, ale dla mnie ważne jest, żeby uświadamiać siebie i Was, że mamy prawo się uczyć, mamy prawo popełniać błędy, nie możemy tylko mówić o naszych marzeniach, tylko jeżeli faktycznie macie jakieś cele, jakieś plany, zacznijcie działać.
I to nie musi być idealne. Bądźcie po prostu sobą, róbcie, co jest najlepsze dla Was i mam nadzieję, że w tym roku będziecie ze mną. Chciałabym być jeszcze bardziej autentyczna tutaj, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli skomentujecie ten filmik nawykiem, który Wy chcecie wprowadzić w tym roku. Może dałam Wam jakąś inspirację, a ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Wierzę, że to będzie dobry rok. To są nawyki, które ja chcę wprowadzić w tym roku. Czuję, że po nich jestem taką lepszą wersją siebie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam również na mojego Instagrama po więcej inspiracji, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!